Dzień dobry Państwu, nazywam się Bartosz Pietruczuk. W latach dwa tysiące dziewiątym do dwa tysiące jedenastego uczęszczałem do pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Malborku. Byłem uczniem klasy B o profilu humanistycznym z panią Katarzyną Stachowiak jako wychowawcą. Ten fragment mojego życia spędzony pod dachem tej szkoły był okresem wyjątkowym pod każdym względem. Świetna kadra nauczycielska pozwoliła mi poszerzyć intelektualne horyzonty oraz ukształtować charakter. Nawiązałem również wiele nowych znajomości. Niektóre z nich zaowocowały przyjaźnią na lata. Dobrze będę wspominał lekcje historii z panem Jackiem Jakusikiem, języka polskiego z panią Marią Kęską-Wieszyńską oraz lekcje fizyki z panem Krzysztofem Tezem. Jeśli chodzi o moją osobę, to po ukończeniu drugiej klasy liceum przeprowadziłem się do Gdańska w celu rozpoczęcia profesjonalnej kariery sportowej w piłce siatkowej. Tam również podszedłem do egzaminu maturalnego. Moimi dotychczasowymi osiągnięciami są Mistrzostwo Młodej Ekstraligi do lat dwudziestu trzech, brązowy medal niemieckiej Bundesligi oraz wicemistrzostwo czeskiej Ekstraligi. Obecnie będę reprezentował barwy K F C Gwardii Wrocław w rozgrywkach pierwszej ligi. Na koniec chciałbym serdecznie podziękować wszystkim osobom związanym z pierwszym Liceum Ogólnokształcącym w Malborku za przeżycie niezapomnianych dwóch lat w atmosferze pracy oraz wzajemnego szacunku. Pozdrawiam.